Legnica to moje takie ulubione miasto. W Legnicy kilka dni temu zapadł wyrok. Nieprawomocny oczywiście, w którym został skazany pan Ryszard K. i jego kolega Sebastian i jakieś tam nazwisko nie pamiętam, na karę w wysokości 1,5 roku pozbawienia wolności i po 20 tysięcy złotych grzywny. Uwaga, wyrok jest nieprawomocny. Za co? Za to, że w latach 2010-2011 wyłudzili podatek VAT w wysokości 5 milionów złotych. Na zasadzie łańcuszka firm, które zostały stworzone do przeprowadzenia operacji związanych z Opelem Opałowym. To taka mafia paliwowa. No i zapadły w końcu wyroki. Ale uwaga, następny element. Część przestępstw i część zarzutów się przedawniła. No miała prawo się przedawnić jak od 2010 roku, 2011 roku, czyli mamy rok 2025, czyli 15 lat praktycznie, może nawet mniej, 13 lat prowadzono śledztwo, dzielni policjanci prowadzili śledztwo w tym przepięknym mieście Legnica. A w tym czasie tymi pieniędzmi można było obracać, tak jak to robi Juras Kręcioł, czyli Owsiak. I obracano tymi pieniędzmi, obracano. Ale pan Ryszard K. wpadł na następny pomysł, no bo przecież jak go nikt nie ściga, to idziemy dalej. Czyli zorganizował kolejną karuzelę, ale tym razem już dziabnęli 60, chyba 7 czy 65 milionów złotych. Grubo poszli, prawda? I teraz śledztwo się prowadzi od 2018 roku. Nasze służby dzielne prowadzą śledztwo i będą prowadzić, prowadzić, prowadzić. I tak gdzieś w 2035 roku staną jako oskarżeni, jeśli jeszcze będą żyli. I wtedy zapadną wyroki, też pewnie nieprawomocne, w wysokości po 1,5 roku pozbawienia wolności, ale może wszystko się przedawni, bo się okaże już, że coś takiego jak mafie VAT-owskie nie funkcjonują, bo nasza ulubiona dobra zmiana wywoła konstytucyjnie, że nie ma czegoś takiego jak VAT, kręcenie VAT-u, tylko się będzie po prostu dobrze dziać. A to jest miasto też Roberta Kropiwnickiego, takiego murgrabiego. Niektórzy nazywają ich baronami, ja ich nazywam murgrabiami, takimi platformenskimi czy pisowskimi. W tym przypadku murgrabia platformencki, który jest podsekretarzem stanu w Ministerstwie chyba Aktywów Państwowych.
I o tym się w mediach nie mówi, poza tymi, że lokalnie się o tym powiedziało. Ale dlaczego podejmuję ten temat? Bo pan ten na K, chyba Ryszard K., bo już teraz go nie pamiętam, jest tatusiem pani wiceprezydent, 26-letniej, jednej z najmłodszych chyba wiceprezydentów w Polsce. Doskonale doświadczonej, doskonale, ale na pewno ustosunkowanej dziewczyny, która jest dzisiaj wiceprezydentem. No, kiedy tatuś rąbał po prostu kasę na wacie, no to córka była jeszcze chyba małoletnia i się kształciła, i mieszkała w dobrym domu, jeździli dobrym samochodem, zdobywała wiedzę, zdobywała edukację, która dzisiaj pozwoliła jej zaistnieć w wyborach samorządowych i zostać wiceprezydentem miasta. I o tym jakoś nie chcą mówić media platformeńskie. Czas to chyba zmienić. No ale przecież to taki wypadek przy pracy. Córka pani wiceprezydent z Platformy Obywatelskiej, tatuś na ławie oskarżonych w zorganizowanej grupie przestępczej. Śledztwo prowadzone wiele, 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 wiele lat. Prokuratura prowadzi, pewnie przerzucała z papiery, zdobywała te wszystkie dowody. A ciebie skażą za to na przykład, że gdzieś tam na Facebooku napisałeś komentarz na temat Jurasa i wtedy walą się wszystkie służby, żeby dowalić ci za to, że świętość potrafiłeś zaatakować. A w tym przypadku 5 baniek, 1,5 roku pozbawienia wolności. Pewnie, no wyrok nieprawomocny, to nawet chłopaki nie pójdą siedzieć, za 4 lata będzie trwać wyrok prawomocny, może potem będzie, no tak, no, znaczy doprowadzą do wyroku prawomocnego, potem będzie do sądu pójdzie najwyższego, Sąd Najwyższy podważy, potem pójdzie do ponownego rozpatrzenia i tym sposobem będzie to trwać, trwać, trwać. A w tym czasie kasą się obraca, kasą się obraca i kasa, kasa płynie. Tak to właśnie się robi w Polsce. To jest właśnie Polska. To jest taki kraj, gdzie jedni łupią, rąbią na wszystkie strony, służby zamiast się tym interesować, to prowadzą te śledztwa bardzo długo, potem się skazuje ludzi na 1,5 roku pozbawienia wolności, 20 tysięcy złotych grzywny. A może przypadek mienia? A może wszystko, co w tym czasie się dorobili z tych 5 milionów? 67 milionów od 2018 roku jest pod lupą wymiaru sprawiedliwości i też, tak jak powtarzam, będzie prowadzone to śledztwo, będzie prowadzone, aż się w końcu znowu przedawni. I powtórzę jeszcze raz, a ciebie będą ścigać o drobne kwoty.
Jak to mnie mama kiedyś mówiła. Jak kochaj, to księżniczki, jak zarabiaj, to miliony. Bo jak kradniesz miliony, to widzisz, jak wymiar sprawiedliwości działa. A jak ukradniesz wafelka, to cię wsadzą na 1,5 czy na 2 lata. Bez skrupułów, prawda? I będą pisać wszystkie media na twój temat. A jak ktoś wyłudził 5 milionów złotych, to co tam? Przecież to się ciągle dzieje w tym kraju, ktoś coś wyłudza. No ale w przypadku Legnicy, no to przecież media nie będą o tym pisać, prawda? Panie Robercie Kropiwnicki, przecież to z pana opcji politycznej rodzina pani wiceprezydent dokonała, czy rodzic dokonał czynu niegodnego. Ale może się okaże, że jednak go się uniewinni, bo przecież może był w stanie zniesionej poczytalności, a może mu ktoś kazał, a może to nie była żadna zorganizowana grupa przestępcza, tylko to była walka o demokrację. I to była taka jego forma protestu, że nie będzie płacił VAT-u i będzie robił różne wałki, bo przecież rządzą pisiory. Ale zaraz, w 2011 roku chyba pisiory nie rządziły. Coś mi się myli, że chyba wtedy rządziła Platforma. I w mieście też chyba rządziła Platforma. No ale to tak właśnie jest. W takim żyjemy generalnie świecie. Żyjemy w świecie, w którym normalnie się okrada ludzi, organizuje się bandytkę, zorganizowana przestępczość chodzi jak chce, a zwykły obywatel nie ma prawa do godności. Zwykłego obywatela się łupie na wszystkie strony, bo zwykły obywatel jest tylko do płacenia podatków, do chodzenia na wybory i słuchania tych różnych bzdur, które opowiadają ci kandydaci na tych czy na innych wybrańców narodu. Finansowanie różnych zielonych ładów, Ukrain, wspomaganie wszelkich emigrantów i tak dalej, i tak dalej. A tu proszę, 5 milionów i 1,5 roku pozbawienia wolności i 20 tysięcy złotych grzywny. 20 tysięcy złotych grzywny za 5 milionów złotych. Taki to kraj.